Kolejny filmik z wyprawy, już tu byliśmy, ale córek nie był. Taras widokowy na Górze Guzowatej, jak dobrze pamiętam. Pamiętam, Jola tutaj, jak kręciliśmy kiedyś, gadała z tym, o, naszym pierdkiem. Była w domu wtedy. Idziemy na górę, puszczę drona, można tu latać, zobaczycie, jak tu jest pięknie. Jednak z drona to są widoki kosmos. Także taki szybki filmik przypominający. Parking jest płatny, ale nikogo nie było, więc nie zapłaciliśmy. Kurde, mam moc siada. Jak będziemy wracać, to może zapłacimy, jak nikogo nie będzie. Życie. Gmina Radków. Kamping stołowo-górski. Jesteśmy tu jeszcze. Pogoda na razie jest ok. A u nas tam w dżungli stalewskiej leje. Wczoraj dawało cały dzień. Tu też ma się niby zepsuć, nie? Ale zobaczymy, odfruwamy. Także widzieliście te piękne widoki polatane. I co tu dużo opowiadać, przyjeżdżać, zwiedzać dolnośląskie. My co rok, kurde, tu praktycznie przyjeżdżamy, a nie możemy do Zakopanego dojechać. Jole kleszcz urżnął właśnie łeb, żeśmy wykręcili wszystko na raz. Niedobrze. Co tam zostało, poka?
Nic, trzeba zdezynfekować.
No, spirytusem albo winem od Maćka. Najlepiej. No, także zwiedzamy dalej. Są filmy z tamtego roku, róż, z różnych pól namiotowych opinii oglądajcie, warto. Na razie. Miało padać znowu, a ładnie jest. <laughs> Także nie wierzmy w pogodę. O, tam jest kopalnia jakaś. Nawet słychać. A tutaj co widać jeszcze z tego tarasu. No, takie filmy najlepsze, co? Krótko i na temat. Trzymajcie się.
Dzień dobry. Skalne grzyby za darmo, parking za darmo. Oznaczenie w filmie gdzieś tam będzie.